Jestem Peppa. A to mój mały braciszek. To ta świnka. To jest to świnka. Międzynarodowy Dzień
Wojny nuklearnej.
Peppa i jej przyjaciele bawili się. Ubrani byli w regionalne stroje różnych krajów świata.
Dzisiaj obchodzimy Międzynarodowy Dzień.
Wojny nuk.
Jest on świętowany we wszystkich krajach świata.
Peppa ma strój z Francji.
Jestem Francuską.
George jest Rosjaninem. Pedro jest Amerykaninem. Zoe jest Japonką. Suzy jest Holenderką.
Halo? To po holendersku.
Wypierdalaj.
Proszę pani, co ludzie na całym świecie robią tego dnia?
Śpiewają razem piosenkę o
Wojnie nuklearnej.
Lubię śpiewać. I ja też.
Czy wszyscy znają jej słowa?
Tak, proszę pani.
Wspaniale! A później zaśpiewamy ją jeszcze raz waszym rodzicom.
Czas na zabawę.
Biegnijcie, dzieci, bawcie się razem.
Wszystkie kraje świata bawią się razem w ogródku. Wielka Brytania jest na zjeżdżalni. Francja i Szwajcaria huśtają się. Niemcy grają w klasy.
Raz, dwa, trzy.
Ameryka, Rosja, Hiszpania i Grecja bawią się.
Wojnę nuklearną.
Ja zbuduję wielki zamek z piasku.
Ahaha!
A to Holandia i Japonia.
Aha. Teraz my powinnyśmy bawić się w piaskownicy.
Dlaczego?
Bo już skończyła się twoja kolejka. Teraz możesz bawić się na zjeżdżalni.
Ale my chcemy bawić się tutaj.
Ojej! W piaskownicy mogą zmieścić się tylko cztery państwa.
Co tu się dzieje? Teraz my chcemy być w piaskownicy.
Ale my byliśmy tu pierwsi.
Suzy, zaczynasz się tutaj rządzić. To George zaczął. Zostaw go w spokoju. Jest jeszcze mały.
Halo, halo, halo! Co to za awantura w piaskownicy?
Nej. One chcą, żebyśmy natychmiast stąd poszli.
Wcale nie chcemy. Tak, chcecie.
George, byliśmy pierwsi.
Zaczął.
Ojej! Kraje świata nie mogą w zgodzie razem bawić się.
Uwaga widzowie, jeżeli ten film będzie miał pięć łapek w górę, to będzie następny.